Dobra, gramy. Reksiu, jego wielkie pisanki. Jak Reksio w ogóle wygląda? <laughs> Pewnie autor chciał, żebym narysował jego wielkie pisanki, ale nie. Zrobiłem na przekór. <laughs> Lol. Kurde, nie wiem, czy takie są ich kolory w ogóle. Nie wiem, czy tak flaga w ogóle wygląda. Dobrze. <laughs> Kiszone w formalinie. <laughs> Ja pierdolę. Dobry Włoch jest? <laughs> Bardzo dobry. <laughs> To jest pan Włoch. <laughs> Włączamy lektora, patrzymy.
Umyj klapki, bakłażanie.
No i taki jest rozkaz. <laughs>
Bakłażan psika klapka.
Kubo, ta A się nie zmieściło.
Bakłazan psika wodą w kubota.
<laughs> Lany poniedziałek, skurwysynu.
I lost my fucking weapon?
Wait, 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 wait. Do I lose my weapon? What? Wait, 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 wait. I did lose my fucking weapon. <laughs> Jakie piękne.
Czesi nie mają dostępu do morza, a wołają alkohol.
Czesi bez morza hi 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 ha.
<laughs> Jakie piękne. X, ja po prostu też się zastanawiałem, jak narysować, że nie ma wody, nie ma morza. <laughs> Co to? Czemu ta ziemia przykrywa samochód? <laughs> Sobie zrobiłeś na miejsce na samochód, tak? Tutaj, dlatego to do góry poszło. I lost my fucking weapon. Parking.
Drogi panie, ładnie proszę, w prawo z tym alkoholem.
What the fuck?
Pokeball żali się wężowi w deszczu.
Podobne.
Wąż trawiasty z Pokeballa.
Pokeballa. Dalej.
Spocony kasztan zakochuje się w arbuzie.
<laughs>
Spocony kasztan zakochal się w kiszonym ogorze.
O Jezu. Ale zajebisty ten kasztan.
Spocony kasztan kocha kiszone w formalinie.
Zajebiste. Jaki kasztan.
Mam nadzieję, że przynajmniej cię garzebli.
Co? Co? Ja się chyba nie znam.
Włoski gaming.
<laughs> Włoski gaming. <laughs>
Loch dosypuje soli do tacos.
To jest moja interpretacja tego, jak wygląda przeciętny Włoch.
Pisanki psa.
<laughs> To jest pies. Nie wiem, ale on chyba rysuje na tych pisankach. Krzysiu, narysuj pieska. Proszę, mamo, ale piękny piesek powiesimy na lodówce, kurwa. I takie gówno przez tyle lat na tej lodówce wisi i każdy przychodzi. Co to jest? A Krzysiu narysował pieska. O, jaki ładny piesek Krzysiu. <laughs> Każdy miał to samo. No nie?